Witajcie w kolejnym odcinku, w którym to będę odpowiadał na Wasze pytania. Zapraszam na film. Dziś pytanie, jutro odpowiedź. Nie, no przegiąłem, jutro na pewno nie. Może za tydzień, a może wcale. Taki tam żarcik. No oczywiście nie jestem w stanie odpowiedzieć na wszystkie pytania, ale na część staram się. E, więc zaczynamy. Tomasz tak pisze. Na taki film czekałem. O, to bardzo mi miło. Chodzi o ostatni film. Mam jeszcze pytanie. Jestem, na, jestem przed zalaniem nowego zbiornika Juwela dwieście czterdzieści z oryginalną filtracją. Zastanawiam się, czy powinienem dodatkowo dokupić filtr zewnętrzny, żeby zwiększyć filtrację biologiczną, na przykład taki Multicani osiemset. Póki co musi zostać filtr wewnętrzny, ponieważ zbiornik jest na gwarancji. Pewnie masz na myśli demontaż filtra, który jest tam, że tak powiem, zamontowany przez producenta. No to tak, straciłbyś gwarancję. No chyba że go zostawisz, a kupisz sobie jakiś inny filtr dodatkowy. No to wtedy spoko, ale to chyba oczywiste. Zaznaczę, że do filtra udało mi się zapakować jeden litr Qualdropa Prime oraz pięćset mililitrów Hydropore. Oczywiście gąbki, a może powinienem wybrać coś konkretniejszego typu Fluval czterysta siedem w zbiorniku będą pielęgnice, pozdrawiam. No szkoda, że nie napisałeś jakie pielęgnice, ile tych pielęgnic. No wiesz, pielęgnice są różne, od malutkich do takich wielkich potworów, ale myślę, że tam w Twoim akwarium akurat duże potwory nie wchodzą w grę, mam nadzieję. Więc um, uczulam Was, że jeśli piszecie o pytanie, jakąś poradę, prosicie, piszcie jak najwięcej danych. Jest mi wtedy prościej odpowiedzieć na takie pytania. Moje odpowiedzi mogą być bardziej precyzyjne, bo tutaj widzisz, no, dużo zależy od tego, jakie to będą pielęgnice, ile ich będzie, czy Twoja filtracja fabryczna podoła, czy nie. Ale przejdźmy do rzeczy. A więc tak, moim zdaniem na tą chwilę nie powinieneś kupywać żadnego dodatkowego filtra, ani demontować tego, który jest tam fabrycznie. Jest to dość sporych rozmiarów filtr, wbrew pozorom, i można do niego zapakować masę fajnych mediów, o których tutaj właśnie pisałeś. I moim zdaniem powinieneś ten akwarium sobie zalać i użytkować je przez na przykład trzy miesiące. Po trzech miesiącach to już sam będziesz wiedział, czy ta filtracja jest u Ciebie ok, czy ona daje radę z Twoim zbiornikiem, czy raczej musisz mieć coś mocniejszego. Myślę jednak, że ona sobie tam poradzi. E, oczywiście, jeśli nie przegniesz z ilością ryb. No i chciałem być cwańszy od systemu i użyć obiektywu, który ma autofokus i aparat sam ustawi ostrość na mnie. Widzieliście, jak to wyszło. E, szukanie ostrości. No tak jest, jak człowiek kombinuje i chce być cwany, no to wychodzi na to, że później musi zrobić podwójną robotę. Musiałem pójść, znaleźć obiektyw, podpiąć go, podpiąć monitor, podpiąć kable do monitora, zasilanie. Straciłem masę czasu i Wszystko bez sensu, mogłem od razu tak zrobić. No widzicie, jak człowiek <laughs> kombinuje, to potem tak jest. Ale jest późno w nocy i jak zawsze kręcę dla Was film bardzo późno, więc chciałem sobie tutaj przyspieszyć sprawę. E, nie udało się. Info dla wszystkich tych, którzy czekają na wycenę akwarium morskiego o potężnych rozmiarach, kilku tysięcy litrów, jako ciekawostka. Eee, zapytałem Was w jednym z poprzednich odcinków, czy chcecie zobaczyć taką wycenę. Wielu z Was chciało. Wiadomo, no ciekawe, nie jest coś takiego może kosztować. Eee, będzie to w następnym eee, odcinku, w którym <laughs> odpowiadam na pytania, bo już mi się dopiero teraz przypomniało i gdzieś u góry mam tą wycenę i teraz musiałbym znowu iść ich szukać. To już jest późno, nie chce mi się, wybaczcie, naprawdę. Będzie za tydzień. <clears throat> Andras pyta tak. Witam, dziękuję za fajny materiał. Proszę bardzo. Mam pytanie dotyczące uszczelek w filtrze. Jak często zmieniać uszczelki w głowicy i zaworach w filtrze Eheim Pro sto trzydzieści? Dodam, że każdym razem, kiedy filtr czyszczę, robiłem to jak na razie dwa razy, smaruję uszczelkę na głowicy filtra. Tych umieszczonych w zaworach nie ruszam, póki co przecieków brak, filtr pracuje u mnie około roku. Widzisz, yy, ja uważam, że uszczelki powinno się wymieniać już po około roku czasu, tak dla świętego spokoju. E, dlatego, że gdyby, nie dosz-, żeby, gdyby doszło do nieszczelności, no to może być naprawdę krucho. Tutaj sobie myślimy, żeby zaoszczędzić parę złotych na tych uszczelkach, ale pomyśl, co się wydarzy, gdyby taki filtr zaczął ci przeciekać i zalał mieszkanie. E, straty byłyby dość spore. Tutaj cena uszczelek przy tym, co musiałbyś wydać na likwidację skutków takiej powodzi, <laughs> myślę, że byłyby ogromne, jest nieporównywalna. Więc ja zalecam dla świętego spokoju wymianę tych uszczelek po około roku czasu. To, że smarujesz te uszczelki, to akurat jest bardzo fajny pomysł. Myślę, że dlatego te uszczelki posłużą jednak trochę dłużej, ale naprawdę bądź przezorny i lepiej chuchać na zimne, uwierz mi. Z powodów, o których <laughs> właśnie wspominałem. Wybaczcie, chyba jestem trochę, zaczynam być przeziębiony, bo cały czas mam jakoś sucho w ustach i muszę przełykać ślinę. Eee, <laughs> mam nadzieję, że tego nie słychać, aczkolwiek mikrofon mam przy krtani. Eee, no, odcinek trzeba zrobić i tyle. Mm, więc co do uszczelek, ja tak bym zrobił. Wymieniłbym po około roku czasu. Eee, jeśli chodzi o te uszczelki takie czarne, powiedzmy sobie tak najprościej mówiąc, przy tych uszczelkach takich mm, mięciutkich z tej czerwonej gumy, takich jak na przykład filtr, w filtrach serii Fluvala G lub na przykład przy niektórych filtrach Boyu, no to te uszczelki wytrzymują naprawdę niesamowicie długo.
A nawet ładnych parę lat. One są cały czas po tym czasie plastyczne i jak gdyby ta szczelność tej głowicy jest nadal na bardzo wysokim poziomie. Ale jeśli chodzi o te zwykłe czarne o-ringi, to po roku czasu to na pewno bym wymienił, a tym bardziej jeśli nie smarujecie tych uszczelek podczas konserwacji filtra, to raczej nie oszczędzałbym na tym. To nie jest dobry pomysł. A dodam jeszcze tylko, że dotyczy to również wszystkich uszczelek, tych na zaworach również. One tak samo się starzeją jak te uszczelki pod głowicą, tym bardziej, że przecież no, niewielu z nas przesmarowuje te uszczelki podczas konserwacji. O ile jeszcze posmarujemy sobie te uszczelki pod głowicą, to tych innych już tak nie bardzo ruszamy, prawda? No właśnie, więc naprawdę kupujcie komplety uszczelek, wymieniajcie, miejcie to z głowy, będziecie mieć święty spokój i minimalne ryzyko zalania mieszkania. Zalanie mieszkania jest diabelnie drogie. Bartosz, witam serdecznie. Jaką pompę by Wam polecił do akwarium pojemności tysiąc pięćset litrów plus sump Tanganika? Jak rozmieścić przegrody, jakie media filtracyjne? Pozdrawiam. Wiesz, jest taka zasada, która mówi o tym, że w akwarystyce słodkowodnej pompa powinna przewalać trzykrotną pojemność akwarium w ciągu godziny, a w akwarystyce morskiej przynajmniej dziesięciokrotność. Jest różnica, nie? W handlu są dostępne pompy, które mogłyby do Twojego akwarium nadać się idealnie między sześć a osiem tysięcy litrów. Moim zdaniem powinieneś zakupić pompę ze sterownikiem, taką, którą można sobie sterować, bo to się bardzo, bardzo przydaje. Na przykład, gdy zabrudniają Ci się wkłady filtracyjne w sampie, możesz podnieść wydajność tej pompy i utrzymać przepływ na ciągle na tym samym poziomie. Fajna sprawa. Albo gdyby okazało się, że jest za mocno, to sobie tam wyregulujesz i będzie słabiej. To chyba oczywiste. A jeśli chodzi o wyposażenie takiego sampa, no jest taka prosta zasada. No, jeśli e, możesz, daj jak najwięcej filtracji biologicznej, czyli ceramiki, daj jak najwięcej, to potem bardzo premiuje. Duża, mocna filtracja biologiczna powoduje to, że cały system jest bardzo stabilny. Omija Cię naprawdę masa problemów. Warto w to zainwestować. Oczywiście możesz dołożyć jeszcze jakiś gąbek czy innych mediów specjalistycznych, jeśli masz taką potrzebę. Niestety nie znam konstrukcji twojego sampa i ciężko mi tak dokładnie powiedzieć, ale zauważyłem, że jeszcze masz tutaj takie pytanie pomocnicze, bo ja Ci odpowiedziałem, że odpowiem na Twoje pytanie w następnym odcinku i Ty pytasz, bardzo dziękuję, kiedy to będzie? Teraz.
Chris pyta, dzięki za materiał. Chodzi o film, o poprzedni film o filtracji. Może zrobi Pan kiedyś materiał o tym, jak zmienić filtr z wewnętrznego na kubełkowy. Co trzeba, czy trzeba je odpalić oba naraz, czy wystarczy jeden wyjąć, drugi włożyć? Jak to działa na akwarium? Szukałem, ale jakoś nigdzie takiej informacji nie ma. Chyba że nie ma, bo się po prostu robi podmianę i już. Pozdrawiam. Ha! Podmiana i już jest najgorszą opcją. Jak to zrobić? Jak ja bym to zrobił? To Ci powiem tak. Masz filtr wewnętrzny, który sobie pracujesz od dłuższego czasu. Mam nadzieję, że przynajmniej dwa tygodnie go nie czyściłeś. I kupiłeś sobie filtr nowy, kubełkowy. Co ja bym zrobił? Eee, zanim odpaliłbym kubełkowy filtr, ściągnąłbym tego syfu trochę z gąbki z filtra wewnętrznego, bo tam jest masa bakterii, i wysmarowałbym tym czymś, tym glutem, wkłady ceramiczne w filtrze kubełkowym. Zalałbym go i uruchomił. Następnie odczekałbym dwa tygodnie z oba pracującymi filtrami w akwarium. W tym czasie filtr kubełkowy zaszczepi się bakteriami. Te bakterie rozwiną się na wkładach e, ceramicznych w tym filtrze i on się stanie po prostu w pełni filtrem biologicznym i przejmie jak gdyby główną filtrację w tym zbiorniku. Wtedy właśnie możesz dopiero pozbyć się filtra wewnętrznego. Moim zdaniem jest to najrozsądniejsze rozwiązanie i ja osobiście tak właśnie bym zrobił. Oczywiście w tym czasie, gdy będzie pracował, zaczynał, zaczynał pracować filtr kubełkowy, to na pewno wydajność tego filtra wewnętrznego będzie sobie spadała, bo przecież to już kawał czasu, te gąbki nie będą czyszczone i tak dalej. Możesz delikatnie te gąbki wyczyścić w wodzie pobranej z akwarium, ale nie znęcaj się nad nimi. Niech ten filtr jeszcze pełni główną rolę takiego filtracji biologicznej w tym jeszcze Twoim akwarium. Po jakimś czasie oczywiście zastąpi, zastąpi go przecież w pełni filtr kubełkowy. W tym czasie pozbędziesz się tego filtra wewnętrznego, bo nie ma sensu dublować takiej filtracji. Nie po to się kupuje filtr kubełkowy. Mam nadzieję, że on będzie dużo większy niż zaleca producent. To bardzo ważne. Wspominałem o tym w poprzednim odcinku. I problem z głowy. Eee, następne pytanie jest od Piotra. Witam serdecznie. Witam. Przerobiłem filtry wewnętrzne, kaskadowe i kubełkowe. No i ten ostatni, bez dwóch zdań najlepszy. Pytanie mam o rodzaj mediów filtracyjnych, jakie powinny się w takim filtrze znaleźć. Posiadam Fluvala trzysta siedem, którego znasz bardzo dobrze, a może i jeszcze lepiej. Tak. <laughs> A w nim od dołu gąbki, następnie biotuleje i coli, w nawiasie to dobry wybór. No wiesz, Wyżej Matrix, lepiej, lepiej tutaj, tak. No i przed samym wylotem węgiel. Węgiel, jak wiadomo, trzeba dość często wymieniać, ale, za to, ale co za tym idzie, otwierać filtr. Wprawdzie węgiel jest na samej górze, więc sama podmiana to chwila, ale jednak może więc coś zamiast węgla, żeby filtra nie ruszać. A jeśli tak, to co ewentualnie mógłbyś polecić? No wiesz, to co mógłbym polecić, będzie trzeba wymieniać z taką samą częstotliwością prawdopodobnie jak węgiel. Więc no, na przykład taki Purigen świetnie klaruje wodę, przy okazji pozbywamy się pewnych związków azotowych, ale taka saszetka, która by tam mogła wejść, bo myślę, że więcej nie ma sensu wkładać do akwarium, bo zakładam, że masz akwarium około maksymalnie trzysta litrów, skoro, skoro masz Fluvala trzysta siedem, może mniejsze, więc zalecana ilość Purigenu no naprawdę dużo miejsca nie zajmuje, więc do tego koszyka można byłoby włożyć po prostu jeszcze gąbki i na to włożyć tą saszetkę Purigenu. Purigen dość fajnie sobie radzi z klarowaniem wody, ale jego żywotność będzie, myślę, w tej ilości porównywalna do, do węgla właśnie. Dodatkowe pytanie o serwis takiego filtra, czyli jak często trzeba wymieniać uszczelki, no i jak często trzeba czyścić taki filtr. No o uszczelkach to przed chwilą wspominałem, to tyczy się wszystkich filtrów, no to tu już nie będę dalej opowiadał. Jak często trzeba czyścić taki filtr? No to zależy tak naprawdę od tego, co masz w tym akwarium, ile masz ryb, jakich ryb, jak są odżywiane. No ryby mięsożerne no będą inaczej brudzić niż te roślinożerne. Tanie pokarmy inaczej brudzą wodę niż te pokarmy z serii premium, bo na przykład ryby, odchody ryb przy tanich pokarmach zawierają duże ilości na przykład fosforu. Jest tych odchodów dość dużo. Przy dobrych pokarmach jakiejś tam wyższej klasy to znowu tych odchodów jest bardzo mało, bo te pokarmy są świetnie przyswajalne i fosforu jest prawie wcale. Więc jak widzisz, jest to trochę zmiennych, też będziesz musiał sam dojść do tego. Widać, że po przepływie filtra po prostu, czy jego wydajność spada, to jest jedna sprawa. Na dole takiego filtra zawsze pod koszykami trochę syfu się gromadzi, więc co tam kilka miesięcy w dobrze dobranym filtrze, no trzeba by go otworzyć i po prostu tam sobie zajrzeć i ewentualnie tam coś przepłukać w wodzie pobranej z akwarium oczywiście. Dobra, lecimy dalej. Moje akwarium to sto na trzydzieści na czterdzieści. No już tutaj odpowiedziałeś na pytanie, jakie masz akwarium, bo się zastanawiałem, nie doszedłem jeszcze do tego.
Podłoże Amazonia, tak około dwóch trzecich długości to, roś-, długości to rośliny, jedna trzecia to wstawiony korzeń. Tak to sobie wymyśliłem. No jak Ci się podoba, to przecież o to chodzi, żeby nam się podobało, prawda? C O dwa z butli plus zewnętrzny dyfuzor plus sterownik, akwarium nie jest przerybione, węgiel, o widzisz co, cały czas <laughs> odpowiadasz na moje pytania, nie? Węgiel służy tylko do klarowania wody. No i tu już mam jakąś jasność. Dodam tylko jeszcze, że jak dla mnie filtr trzysta siedem jest petarda, co dopiero do tych wyższych modeli e, musi się dziać. Z góry dziękuję bardzo za odpowiedź. Pozdrawiam. Mm, tutaj jeszcze widzę pytanie, pytanie pomocnicze było, już sprawdzamy. Myślałem o tym, żeby we Fluwalu były tylko sam gruz, a gąbki dać do osobnego filtra. Pierwotnie chciałem kupić tetrę i do niej poleci, do niej polecić, polecili, a polecili, Jezus Maria, już mi się w oczach chrzani. Prefiltr Sunsun. Właśnie o tym Sunsunie myślałem, żeby go wstawić do Fluwala. Wiesz, sama ceramika w Fluwalu może być problematyczna. Nie, że się nie da. Po prostu budowa tego filtra jest troszeczkę odmienna od innych filtrów, bym tak powiedział. Z tego powodu, że jest tam taka szyna, na której są takie cztery pionowe, białe paski gąbek czy niebieskie. To tutaj akurat ciężko było zrezygnować całkowicie z gąbki, bo bez sensu byłoby po prostu tej gąbki tam nie wkładać. Na miejsce tej szyny ciężko było też coś innego tam zamontować, na przykład całą ceramikę, no jakoś tak cienko to widzę. Więc jeśli chodzi o pomysł filtracji biologicznej tylko na, na filtrze z ceramiką Fluwalu trzysta siedem, no to trochę lipa, ale z drugiej strony Ci powiem, że dobrze mieć coś przed ceramiką mechanicznego, co wyłapuje ten syf i nie zapycha pory w ceramice. Więc tutaj z drugiej strony jakbyś wypełnił wszystkie koszyki ceramiką i zostawił tą szynę z tymi czterema gąbkami, myślę, że będzie ok. Co do prefiltra Sunsuna, wiesz co, nie znam tego prefiltra, ciężko mi powiedzieć. Nie będę się wypowiadał o rzeczach, których na oczy niestety nie widziałem. Kamil pyta, ja mam takie pytanie, panie Danielu. Zacząłem zgłębiać temat filtrów Kaldence po pana filmach. Pomysł pewnie jest poroniony albo nie ma sensu, ale tak często teoretycznie zapytam na przykładzie naszego ulubionego C C C sto dwadzieścia litrów. Chodzi tu o akwarium z panelem filtracyjnym z firmy Crazy Color o pojemności sto dwadzieścia litrów. Akwarium morskim oczywiście. Większość osób pcha do paneli kulki Maspekta. To fakt, sam tam je pcham. <laughs> W tym i ja. No właśnie.
Jak wiemy, jest to całkiem solidny ruch wody, więc czy gdyby wszystkie trzy komory, albo chociaż ostatnią przy pompie, jako dodatkową filtrację zagospodarować na kształtki K jeden zamiast ceramiki, czy taka filtracja nie byłaby bardziej wydajna biologicznie od ceramiki i nie sprawiała mniej kłopotów, takich jak na przykład zatykanie porów w kulkach czy odkładanie osadów? Będę bardzo wdzięczny za rozwinięcie tej myśli. Eee, oczywiście filtracja na kształtkach K jeden ma niesamowitą e, wydajność, bez dwóch zdań, nie ma o czym mówić. Ale jest jedno ale. Eee, jeśli chodzi o akwarium z Crazy Coral o pojemności dwudziestu litrów z panelem filtracyjnym, no tam za dużo miejsca w tym panelu na te kształtki nie ma jednak i ta budowa tego panelu musiała być zupełnie inna. Są tam trzy komory, w której w pierwszej wpada woda, tak, i w drugiej jest odpieniacz i w trzeciej już jest pompa. Tam, gdzie odpieniacz, jest też również grzałka, więc tutaj jak gdyby miejsca już nie ma na nic więcej. Tam, gdzie pompa, kształtek nie damy, ewentualnie tam, gdzie wpada woda. Tylko widzisz, tych kształtek musi być sporo. Tam jest za mało miejsca na wystarczającą ilość tych kształtek. One po prostu nie spełniłyby swojej roli. Kształtki K jeden są niesamowite, ale wymagają pewnego ruchu wody, bo jest to złoże zawieszone. One powinny tak wirować sobie w toni wodnej, bo kształtki K jeden, dobre kształtki K jeden, nie mówię o jakichś podróbach, są gęstością zbliżone do gęstości wody, więc one bardzo łatwo i swobodnie się unoszą. Zderzają się ze sobą, przez co ta błona biologiczna jest ciągle odnawiana na nich. Mało tego, w akwarium morskim jest to taki plus, że oderwana błona biologiczna trafia z powrotem do obiegu, do akwarium, którą żywią się koralowce w tym właśnie akwarium. Jest to taki naprawdę dodatkowy bonus, fajna sprawa. Ale niestety w tym zestawie się tego zwyczajnie nie da zrobić. Komora jest zbyt mała, nie jest przewidziana w ogóle na kształtki K jeden. To musiało być wielokrotnie większe. Tych kształtek naprawdę tam musi wejść, no, moim zdaniem na taki litraż, przynajmniej tam ze cztery litry, żeby swobodnie to się wszystko tam mieszało, pływało, to nie może być ubite, więc moim zdaniem nie ma to większego sensu w tym zestawie, aczkolwiek pomysł z kształtkami K jeden naprawdę niezły, ale wymagałby innego sprzętu. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy zaprosili mnie na wirtualną kawę. Jest mi bardzo miło. Dziękuję Wam bardzo.
Jeśli ktoś by chciał mnie zaprosić na taką kawę, jest taka prosta możliwość, wystarczy kliknąć w link w opisie tego filmu. I jak zawsze dziękuję wszystkim wspierającym za to, że jesteście i że pomagacie mi w prowadzeniu tego kanału. Z Wami moja praca jest dużo prostsza. Jeśli ktoś by chciał wspierać ten kanał, jest taka bardzo prosta możliwość. Wystarczy kliknąć w ikonę Wesprzyj tuż obok nazwy kanału, tam system dalej Was poprowadzi. Wspieranie oczywiście jest dobrowolne i można się z niego wycofać w każdej chwili bez podawania jakichkolwiek przyczyn. I nie jesteście też związani żadnymi umowami. A wszystkich zapraszam na mojego Facebooka, gdzie zawsze dowiecie się troszeczkę więcej i poznacie temat następnego filmu, zanim ten pojawi się na YouTubie. Zapraszam.